Siema, z tej strony Sandal i przyszedł czas na finał trzeciej edycji, którego skina kupić. To nie są żarty, nareszcie się to okaże. Trzy tygodnie temu wrzuciłem ankietę z finałem właśnie tej edycji, a to jest oficjalny jej wynik. Pierwsze zostało zostawione siedem komentarzy, dziewięć lajków i zostało dane, uwaga, uwaga, dziewięćdziesiąt dziewięć głosów. Spodziewałem się chyba więcej, ponieważ w zeszłej edycji było to sto dwadzieścia pięć, a więc troszeczkę więcej. Ale co najważniejsze, wygrywa trzecią edycję, którego skina kupić, Koszmarny Sandy. I to w tym finale wygrywa ją bardzo pewnie. No halo, to jest dosłownie powalone. Widzicie to? siedemdziesiąt trzy do dwudziestu siedmiu w finale. A więc mamy zwycięzcę, Błąd dla Reloaded zaszedł naprawdę daleko. I na pewno będzie, weźmie udział w czwartej edycji, która w sumie już za niedługo wyjdzie na mój kanał. Ale ja odpalam sobie B S A i oczywiście kupujemy tego skina. Naprawdę, ta edycja trwała przez jakieś trzy miesiące. Naprawdę y, zapominałem nawet na robieniu na przykład ćwierćfinału. Totalnie zapomniałem o tej serii. Ale myślę, że będzie jakiś miesiąc przerwy i wlatujemy z kolejną edycją, którego skina kupić. Może nawet, nie wiem, za tydzień gdzieś opublikuję Wam odcinek z nowymi rzeczami, ponieważ w tej edycji to będzie dosłownie dziesięć razy lepsze niż to coś. I tu będą też legendarne, mityczne skiny w czwartej edycji, a więc e, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić tych informacji, bo naprawdę seria będzie mocna. A my teraz weźmy i kupmy sobie tego skina. A więc okej, znalazłem go, tak on się prezentuje. I naprawdę jest to powalone, nie? Ten skin ma taki urok, że w sumie nie dziwię się, że wygrał. No i co, po prostu go kupmy. Uwaga, uwaga, to jest animacja odblokowywania właśnie tego skina. Co? Aha, okej, świetnie. Naprawdę, super make'owe skiny są tak wow, ładne, że to jest po prostu powalone. Takie animacje mu dodali, to jest, nie wiem, ja nie mam słów. <laughs> Odcięło mi mowę. Ale dobra, oczywiście ekwipujemy sobie tego skinka, żeby nie było, ten skinek jest dużo ładniejszy od tego wcześniejszego. No i teraz będzie oczywiście Drip Sandy, Drip Sandy, najbardziej Drip Sandy w Polsce. Nie no, żartuję. No ale dobra, możemy zagrać sobie nim jedną giereczkę i przejdziemy w sumie do czegoś ciekawego, a więc nie wyłączajcie tego odcinka, ponieważ naprawdę fajna rzecz za niedługo się na tym odcinku pojawi. No ale dobra, wczytuję nas do takiego lobby. Ja chyba chcę gdzieś przegrać. Powiedzmy, że przegrać tak, żeby mi wyszło na zero. Więc jakieś siódme miejsce, coś takiego. Żeby Wam też pokazać animację przegrywania, nie? Ale ogólnie ataki widzieliście. To jest coś pięknego. Moim zdaniem to są jedne z lepszych ataków. Dosłownie idzie jakaś, nie wiem, czarna burza piaskowa. Może bardziej taka granatowa, ale to naprawdę wygląda prze, prze kozaczko. Ja naprawdę, no nie, ja nie mam co powiedzieć. Wydaje mi się, że naprawdę fajnie to się prezentuje. Prawie mam ulta, ósme miejsce. Dobra, jakoś muszę teraz zginąć, żeby wam pokazać tą animację. Tak trochę jeszcze bym poczekał, żeby też nie stracić pucharków, ale Mm, jestem ciekawy w sumie animacji przegrywania, bo naprawdę ona może być piękna. Wydaje mi się, że też może być piękna, tak jak sam ten skinek. Jo, tu jest ten nowy skinek z Lu, który wyszedł w sumie dzisiaj. Jak wy to oglądacie, to również dzisiaj, ponieważ ten film jest nagrywany w ten sam dzień. Obecnie jest godzina czternasta dwanaście, jak wy to oglądacie pewnie o dwudziestej. No dobra, bo ja tu dostaję, trzeba będzie naprostować A. A, no, no. No dobra, fajnie się składa, mamy siódme miejsce. Uwaga, zobaczmy tą animację. A, no, ona nie jest jakaś piękna. Spodziewałam się czegoś lepszego, ale teraz przejdźmy do też ważnej części tego odcinka, a mianowicie pierwszych skinków, które będą w edycji czwartej. I już dokładnie za tydzień, ponieważ w sobotę za tydzień zleci odcinek, gdzie takowe skiny będą wybrane. A jeśli ty, oglądaczu, Jezus Maria, widzu, chciałbyś też dodać jakiegoś skina od siebie, napisz jego nazwę w komentarzu i wybiorę, uwaga, uwaga, nie jeden, nie dwa, nie trzy, jak w poprzednich edycjach, a sześć skinów, które będą w edycji czwartej wybrane przez widzów. A więc napisz w komentarzu nazwę jakiegoś skinka i sześć pierwszych skinów, których nie mam, oczywiście polecam sobie na tą edycję. Wyczekujcie, bo prawdopodobnie za dwa tygodnie w sobotę wrzucę film, w którym tłumaczę wszystkie zasady właśnie czwartej edycji, która będzie naprawdę mocna. Oprócz mnie prawdopodobnie będzie jakiś inny gościu komentujący tą serię, a więc naprawdę będzie naprawdę mocno. Możecie się domyślać, możecie się nie domyślać, kto to może być. To też nie jest w stu procentach potwierdzone. Zobaczymy, jak w sumie mi się ułoży i czy uda mi się po prostu też z drugą osobą tą edycję prowadzić. No ja się z wami żegnam. Siema, do następnego. Like, sub zostawiony. Fajnie, dzięki.